Wszystkim, żeby się tylko odwrócili od wejścia.
Żeby się nie patrzeć na wejście, tak?
Tak.
Słuchajcie, wszyscy patrzymy się na wejście.
Dobra, patrzymy na wejście.
Nie, Nie, bo nie wejdę.
No chodź.
No to niech się wszyscy odwrócą.
Nie wejdziesz.
Dobra, wszyscy się odwróciliśmy. Dobra, patrzymy się na ten. Jak coś. Dobra. Odwróciliśmy się już.
Na pewno?
Tak.
Tak. Tak. No dobra, to pa.
Patrzymy się, patrzymy się.
Ej, Lufer!
Co jest? Ale jak wyglądasz?
Ale pięknie!
Jezu, jak słodko wyglądasz! Mega!
Co tu się stało?
Jaka zmiana wyglądu? Czy ten nosek czy? Jak się go tyknie?
Ale ty masz misia tutaj!
Zmiana o 180 stopni aż.
Podoba ci się?
Aha.
Jesteś piękna.
Lufer, halo, ziemia do lufra.
Lufer,
I fall in love.
Dobra,
Super, wstawaj.
Mam najpiękniejszą dziewczynę na świecie.
Dobra, dobra, Natek, usta, usta.
Tak
Nie, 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 nie,
Nie!
Uratowany!
Dobra widzowie, ja już sobie pofarbowałam włosy. Szczerze nie wiem nawet, jaki to był kolor, bo te kolory jednak się różnią bardzo od tego, jak tutaj są pokazane. I no, tutaj w ogóle w tym zlewie musiałam, słuchajcie, te włosy sobie malować. Wiecie, jak trudno jest w zlewie ogarnąć włosy? To w ogóle jest jakieś ubrania, ale ja tak naprawdę jeszcze nawet mnie nie przebierałam, ale dobra.
Martyna gotowa?
Gotowa?
No to chodź!
Idę, idę.
O Boże jedyny.
Oh my god!
Martyna!
Nie pasuje ci.
Są te włosy.
Mogę już zobaczyć?
Tak, popatrz.
Co wy zrobiłyście?
No przecież nie widzisz, tylko tak.
Matko boska, nawet nie są do końca dobrze pomalowane, widzę, farba nawet dobrze nie złapała, bo mam jeszcze trochę swoich czarnych.
Pasują ci tylko w sumie. Pasują ci do...
Ona przypadkiem nie wzięła wybielacza?
Jaki wybielacz?
Nie, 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 nie.
Lufer!
Ale w sumie...
Chodź zobaczysz!
Nie, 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 nie!
Mogę iść czy nie?
No możesz, chodź!
Dobra, idę.
Lufer!
Idę, idę, idę. Jezus Maria, potwór z Loch Ness! Aaaa! Ratunku! Nie wchodźcie do sali gimnastycznej! Nie!
Dobra, dobra.
Ja se pójdę teraz inaczej pomalować te włosy.
Oj tam, nie przesadzaj.
No dobra, no.
Ja oceniam je tak.
Chodź, Martynę!
Twoją księżniczkę mamy.
O! Dobra, dobra, to biegnę, pędzę, pędzę, pieroga pędzę.
Taką piękną.
Chodź.
Mam stresa, mam stresa, mam strasznego stresa.
Pięknie wyszła, zobaczysz.
Na pewno?
Na pewno.
Tak,
No bo jak mi wyszło pięknie, no to ja reklamację składam.
Siadaj, siadaj.
Ale ale
Czy Martyna nie jest zawsze piękna?
No ej, Lufer, czy ty uważasz, że Martyna... Przecież ona zawsze jest
Nie, ale wy potraficie, w sensie już i potrafi zrobić takie rzeczy z ładnych rzeczy, że ja wolę, no.
Ale To jest piękne, zobaczysz.
Ale to jest piękne.
Martyna, no pokaż się.
Dobra, idę, ale ej, Ale kochasz mnie, tak? I mimo wszystko i tak i tak ze mną będziesz.
Tak!
No chodź, Martyna.
Nie kocham cię. A, prima aprilis, bo dzisiaj jest...
Dawaj, no.
Weź, nie mów tak! No dobra, no to idę. Patrz.
Ciekawe, czy zemdleje.
Podoba ci się?
Farbowałyśmy je ziemią.
Ładna jesteś.
Mogę już zobaczyć?
Ziemią, konkretem,
Mogę już pokazać widzom?
Ale...
doniczką.
No to uwaga, widzowie. Wow!
Pasują ci niebieskie oczy.
Ej! No, pasują mi! O kurcze!
A i nie pytaj, skąd ma niebieskie oczy, bo my mamy soczewki i tą ziemią, którą mam w rękę,
No, o, właśnie te.
No właśnie jestem zdziwiony, że ładnie, ale pasują...
to...
Ej, pasuje nam razem!
Wiesz co, trochę mi się wydaje, ale trochę mi się, Lufer, wydaje, że zamiast soczewek jednak one wzięły po prostu worki na śmieci i mi wsadziły.
Nie, nie, to są soczewki.
Nie ma dowodu.
Nie?
Takie
A.
O fu, worki na śmieci!
profesjonalne.
Eee!
Nie!
Ej, ale to zapachowe!
Dobra, widzowie, ten skin będzie moim skinem już na stałe, więc napiszcie w komentarzu na